Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl.
A my jesteśmy na gorąco po zwycięskim meczu Odry Wodzisław z LKS-em Tworków. To było naprawdę dobre spotkanie od pierwszych do ostatnich minut, choć rywal niezwykle groźny.
No oczywiście, że tak, szczególnie na ich boisku, które jest dosyć specyficzne. Też nie ma co ukrywać, różni się od naszego, gdyż jest zdecydowanie mniejsze. Może ta gra nie była taka płynna przez 90 minut, ale myślę, że mieliśmy przez większość czasu kontrolę nad spotkaniem.
Dziś naprawdę sporo fanów wodzisławskiej Odry tutaj się zameldowało w Tworkowie. To chyba na pewno musiało dla was wiele znaczyć.
No oczywiście, że tak, kibice są dla nas bardzo dużym wsparciem. Cieszymy się, czy gramy właśnie u siebie, czy tak jak dzisiaj na wyjeździe jest ich bardzo, bardzo dużo, także dziękujemy za wsparcie i liczymy, że będzie tak na każdym meczu.
Teraz następny mecz u siebie z Rekordem 2 Bielsko-Biała. To może być ciężkie spotkanie, ale chyba mam wrażenie, że z każdym meczem stajecie się coraz bardziej pewniejsi.
No myślę, że to też jest dopiero drugi mecz, więc ciężko wyrokować, ale my spodziewamy się gdzieś tam, no wiadomo, ciężkiego spotkania, jak każde w tej lidze, ale myślimy z meczu na mecz i będziemy się na pewno przygotowywać pod to spotkanie już od przyszłego tygodnia.